Mam tutaj taki vibe Eurowizji Junior dwa tysiące jedenaście, dziesięć, dziewięć, kiedy testowano bardzo różne pomysły. Dziwne, inne, ale jedno, co można o tym powiedzieć, innego takiego utworu nie będzie w tym roku na Eurowizji Junior. Można ją lubić, można nie lubić, ale Miau Miau, myślę, że to może być nowy hit fanów Eurowizji Junior. Ja chciałbym, ale błagam, manifestuję to, niech ona się przebierze za jakiegoś Rysia, Lamparta, Panterę. Cześć wszystkim, tu Miechulec i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj oczywiście Eurowizja Junior. Tak, tak, ja wiem, nie było ostatnio filmów na kanale Eurowizji Junior. Przepraszam was za to, ale mówiąc szczerze, trochę mnie to zaskoczyło, że nagle mamy praktycznie wszystkie piosenki z tegorocznej edycji. Jakoś w jednym tygodniu po prostu skumulowali to absolutnie wszystko. I mam takie, czy nie dało się tego rozłożyć na kilka tygodni? Jak widać się nie dało, za to moje reakcje pewnie będą rozłożone na kilka tygodni, bo trudno nagle nagrać yy, kilkanaście tych odcinków w kilka dni. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, mam nadzieję, że spodobają wam się te filmy. Jeśli tak, to pod tym koniecznie zostaw łapkę w górę, zostaw podbicie, jeśli jest u ciebie już ta funkcja. I oczywiście też napisz mi w komentarzu, jaki kolejny kraj powinienem ocenić w swoich reakcjach, bo dzisiaj na warsztat biorę Azerbejdżan. A i zapomniałbym, jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to zachęcam cię do subskrybowania mojego kanału, byś nie przegapił lub nie przegapiła kolejnych reakcji związanych z Eurowizją Junior. Dobrze, myślę, że nie ma co przedłużać, przejdźmy do tego dzieła Miau Miau. Startujemy. Uuu, jakie groźne oczy.
She moves like a whisper, magic in her paws. Eyes of wonder breaking all the laws.
Co? Co to był za kadr w ogóle?
No one knows her, no one sees her dancing.
Czasami widać, że to jest green screen i to z powodu tej kamery, ale też, że te ujęcia nie są takie dobre.
Yağmur is her name. Işığı qara telindən toxunar.
Czasami te wizualizacje są takie bardzo kreatywne, artystyczne i, i w klimacie właśnie dziecięcym, ale czasami zakrawają o tandetę.
Kölgələr içində sirri saxlayar. Heç nə vecinə də deyil, onun varlığı bizi ödər.
Bardzo jest to dziwne na początku.
Oh, oh, bir addım irəli, sonradan geri.
Ten język to jest coś, czego nie ma na dorosłej Eurowizji i trochę żałuję, bo on jest niezwykły, inny.
Sən mənimlə hiss et bu ritmi. Miau miau, sevgiyle dolu. Miau miau, səhnəni yorur.
Co do...
Miau miau, balaca burun.
Nie no, jest to slay.
Miau miau, kuyruğu uzun.
A! Ej, dobra, widzę to na Eurowizji Junior. Mam tutaj taki vibe Eurowizji Junior dwa tysiące jedenaście, dziesięć, dziewięć, kiedy testowano bardzo różne pomysły, e, przeróżne e, motywy, mm, candy music i tak dalej.
She's a wildcat, so hot. İti canavarın salıbdı hara.
Bardzo mi się kojarzy to z tym.
So don't worry, onu görən ilk baxışdan heyran olur.
Na zasadzie, hmm, wylosowało nam koło motyw kota. Dobra, robimy motyw kota.
Mm, bir addım irəli, sonradan geri.
Ale ona fajnie się sprawdza w tej e, piosence. Wiadomo, że to, wiecie, nie jest utwór, e, dzieło sztuki, e, na co by wskazywały wizualizacje, ale złe to też nie jest. Myślę, że to może być moim guilty pleasure.
Balaca burun, Miau miau, kuyruğu uzun.
Miau, miau. Oj, tak nie zrobię ze swoim niewymawianiem R.
Sirlər
Mr. <laughs>
O gizlicə
No, troszkę czasem bywa, bywają takie momenty cringe'owe w tym utworze. Oho. Hej, hej! Ja myślę, że tu można to zrobić mega żywiołowo na scenie. I wokalizy, no... <laughs> To będzie grube. To będzie grube wejście Azerbejdżanu. Mocny powrót. Jest, mega czekam na te wokalizy na żywo. Mega czekam na energię, jaka z tego pobije. I mam nadzieję, że będzie tu energia, a to nie będzie na pół gwizdka, tak jak tutaj w tym teledysku. No, kociara mocna, mocna. Okej, dziwne, inne, ale jedno, co można o tym powiedzieć, innego takiego utworu nie będzie w tym roku na Eurowizji Junior. Podsumujmy to, co przed chwilą się zdarzyło. Muzycznie absolutnie nie moja bajka. Myślę, że scenicznie ma to duży potencjał, to znaczy można zrobić fajne rzeczy i naprawdę nowoczesne jakieś, nie wiem, czy to wizualizacje, czy jakieś rekwizyty, scenografię. Naprawdę tutaj jest duży potencjał, bo jest jakiś motyw w piosence, z którego oczywiście wynikają różnego rodzaju obrazy, wizualizacja, więc on już siłą rzeczy narzuca pewnego rodzaju rytm. Fajnie, bo on jest bardzo plastyczny, natomiast y, tutaj oczywiście ten teledysk, no tak jak powiedziałem, czasami trochę za tandetnie, trochę cringe'owo. Jestem bardzo ciekawy, jak ona to wykona, bo tutaj od tego, jak bardzo wokalistka będzie miała charyzmę i taki power w sobie, bardzo dużo zależy, czy ona sprzeda ten utwór, bo sprzeda w cudzysłowie, bo ona tutaj, wiadomo, nic nie sprzedaje, nic nie zarabia, ale chodzi tutaj bardziej o to, czy ona jest w stanie obronić ten utwór, bo on jest bardzo taki wymagający charyzmy, wymagający umiejętności aktorskich, wymagający umiejętności tanecznych, yy, wokalnych również, bo mamy te wokalizy szczególnie w ostatnim refrenie. Bardzo dziwne, ale z drugiej strony jest to taka piosenka, której nie dam do czołowej piątki na pewno, nawet biorąc pod uwagę, że <laughs> znam nie wszystkie piosenki, kilka, kilka znam tych piosenek, to i tak nie dałbym jej do czołowej piątki, ale nie dałbym też na ostatnie miejsce i jedno jest pewne, że nie da się przejść obok tej piosenki e, i nie zapamiętać jej. Można ją lubić, można nie lubić, ale Miau Miau, myślę, że to może być nowy hit fanów Eurowizji Junior i że to zostanie z nami jeszcze na lata. Wszystko oczywiście będzie zależało od tego, jak ona wystąpi. Ja chciałbym, ale błagam, manifestuję to, niech ona się przebierze za jakiegoś rysia, lamparta, panterę, nie wiem, e, jakiekolwiek zwierzę e, kotowate i niech po prostu w tym stroju, w takiej piżamce strojowej, wiecie o co chodzi, niech wystąpi, niech, niech ma też takie tancerki czy tancerzy. Myślę, że to byłby absolutnie hit.
A też byłoby to totalnie w, te, w temacie młodzieżowym, nastoletnim, dziecięcym, więc yy, gdzie jak nie na takim konkursie zaprezentować coś takiego. Dziwi mnie ten Azerbejdżan. Jest bardzo taki, powiedziałbym, odważny, bo jednak, tak jak powiedziałem, cztery lata temu ostatni występ Azerbejdżanu i on był bardzo taki bezpieczny, to znaczy to wyszło, to siadło i naprawdę był to niesamowity występ w swojej prostocie, ale myślę, że też nikt nie spodziewał się, że to będzie przyciągało, a tutaj mega slay, mega to jest ważne. Tylko pytanie, czy, czy to faktycznie zażre. Myślę, że jurorzy mogą dać mniej punktów, ale mam nadzieję, że widzowie to docenią, bo to jest naprawdę coś innego, chociaż mówię, muzycznie może to jednak nie jest do końca moja bajka. Jestem ciekawy, jak ty oceniasz piosenkę z Azerbejdżanu na Eurowizję Junior dwa tysiące dwadzieścia pięć. Koniecznie daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz, oceń utwór od zera do dziesięciu punktów i zostaw w komentarzu mi informację, jaki utwór z Eurowizji Junior, którego do tej pory nie oceniłem, powinienem ocenić w następnym odcinku. Zachęcam do polubienia tego filmu, subskrybowania kanału, jak i podbijania również tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Niebawem widzimy się w kolejnych reakcjach. Mam nadzieję, że uda mi się jak najszybciej wszystko nadrobić. No ale cóż, tymczasem żegnam się z Wami. Widzimy się już niebawem. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!